Oto Łukasz Kaca zjawił się w studio, żeby porozmawiać trochę o Karolu Nawrockim i Donaldzie Trumpie, ale w innym kontekście niż komentatorzy polityczni, czyli w takim, który zazwyczaj dla nich nie jest specjalnie interesujący, ale dla widzów owszem, bo z tego, jak panowie się zachowywali, też od diabła i trochę można wyczytać.
Czyli co, o mowie ciała będzie?
Tak.
A powiedz, czy rozumiem, że politycy są na pewno szkoleni i mają gdzieś tam z tyłu głowy, jak powinni się zachowywać, tak?
Tak, między innymi tak.
Czyli to, że on rozmawia z drugim politykiem, to nie znaczy, że on nie ma z tyłu głowy weź te ręce, nie trząś się, albo nie stukaj nogą gdzieś tam, tak? To...
No tak, ponieważ my wiemy z badań dzisiaj, że problem jest taki, że z jednej strony ktoś może powiedzieć, no tak, to jest trochę sztuczne, to jest trochę zmuszanie się. Tylko że no, badania pokazują, że stety, niestety, ale ta mowa ciała, to jak my jesteśmy ułożeni, to jak my wyglądamy w tym obrazku, to jak nas potem ludzie widzą, wpływa też na ich poglądy. I super by było, gdybyśmy wszyscy oceniali ludzi tylko i wyłącznie po programie i tylko i wyłącznie po tym, co robią. No a jest rzeczywistość, jaka jest.
Okej, a powiedz, bo ja tutaj trochę zebrałam batów, jak współprowadziłam tutaj pierwszy mój poranek w Kanale Zero, to usiadłam sobie, bo wszyscy mi powiedzieli, słuchaj, tutaj u nas to jest tak fajnie, tak super, możesz się czuć swobodnie.
Mm.
No jest, jak
I ja sobie usiadłam z nogą jakoś tak.
na nogi.
I ja niestety mam taką tendencję, ja w radiu tak siedzę, no w radiu mnie nie widać. I tutaj sobie tak siedziałam i zebrałam za to baty, że tak siedziałam, że to był troszeczkę od widzów.
Od kogo i od ilu? Pewnie z trzech na krzyż.
No tak, ale
No właśnie.
Ale jednak.
jednak ktoś poczuł, że był to być może brak szacunku z mojej strony.
Mhm.
Nie, absolutnie nie było.
A przecież jak tak, i teraz jak tak usiadłaś, to jest ta kołotka, do której jestem przyzwyczajony.
No właśnie.
No widzisz, mi to nie przeszkadza.
To cała ja, ale muszę się pilnować jednak, czyli trochę muszę się pilnować.
No ale tak. Jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził.
Znaczy, ja myślę, że jednak jest różnica między porankiem, w którym moglibyśmy sobie usiąść swobodnie, a jednak spotkaniem z Donaldem Trumpem i wtedy
Mhm.
A no tak.
się robi większy problem. A też dwa, że to jakoś wygląda i też bardzo często ci politycy, dla nich to jest jakiś rodzaj gry między nimi w tej mowie ciała, w tych takich małych gestach i takie rzeczy.
No to na pewno. A
Poza tym jest jeszcze bardzo ważny faktor w takich spotkaniach, który ludzie sczytują, widząc to, jak ci ludzie, jak ci politycy się zachowują. Mianowicie, czy oni emanują swobodą i pewnością siebie. Przyznasz, Łukasz, że to są dwie ważne rzeczy, bo wtedy jest bardziej po partnersku, wtedy jest bardziej tak współpracowo na równi.
Tak.
I miałem wrażenie, że Karol Nawrocki stara się jak może i jest na dobrej drodze, ale to jeszcze nie jest ta swoboda, która towarzyszy Trumpowi. Mało tego, widziałem też... Zacznijmy od Asi Pinkwart. Pokażmy kadr albo fragment tego wywiadu.
to jest kadr z wywiadu, który już jest na kanale Zero. On był przeprowadzony wczoraj po spotkaniu Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem, tak?
Tak.
W Blair
Zapraszamy do oglądania.
Tak, tak.
House. To
Bo chodzi mi o to, że mam wrażenie, że tam jeszcze nie ma swobody, choć jest bardzo, bardzo już szybka i konkretna droga ku tej swobodzie.
Jednocześnie ze świadomością, że kurczę, no weź bądź tak od razu swobodny. Nagle jesteś na szczytach światowej władzy, bywasz
Jesteś prezydentem
O, jest.
tam, gdzie...
pół miesiąca.
Tak. No.
No właśnie, tylko to, o czym ty, Tomek, wspominasz, to jest ten problem, że my zakładamy, że człowiek, który no mimo wszystko, nie wiem, jeszcze pół roku temu jego życie wyglądało zupełnie inaczej, no teraz nagle musisz siadać z Donaldem Trumpem i rozmawiać z nim jak równy z równym, więc ja się zgadzam, że to jest na pewno stresujące.
Mhm.
No faktycznie ta piramidka słynna, to jest coś, co...
Fajne na początku, kiedy Asia mówi i przedstawia sytuację, a później samego prezydenta, na samym początku rozmowy jest słynna piramidka, później jest, a nie, trzeba ręce trzymać inaczej, hop, już ręce są ułożone inaczej.
Tak.
I tak.
Ale ona wraca co jakiś czas, nie? O właśnie.
Do tego wszystkiego jeszcze pewnie ktoś z doradców powiedział, że jak Asia mówi do kamery, to ja też się powinienem do tej kamery patrzeć, co wygląda tak troszkę posłusznie, troszkę grzecznie, ale nie ma w tym tej pewności siebie, która później w wywiadzie nagle zaczyna rozkwitać.
Tak, no, tak, no bo ja myślę, w ogóle tak też patrząc na to spotkanie prezydenta Nawrockiego wczoraj z Donaldem Trumpem. Ten początek był, uważam, bardzo dobry, to znaczy faktycznie panowie podeszli do siebie i coś, na co ja zwróciłem uwagę, że wiadomo, że Donald Trump ma taką tendencję do dotykania ludzi, o tak to nazwę, to znaczy
Mhm.
Klepnął go w kolanko.
klepanie. Klepnął go w kolanko, ale to akurat jest takie, myślę, klepnięcie dobre. Natomiast Donald Trump ma jeszcze coś takiego, że
On jest taki palpacyjny. Tak lubi tak te paluchy położyć.
tak lubi dotknąć. Natomiast największy problem jest taki, że jak Donald Trump też chce komuś tak pokazać tam trochę wyższości, to zresztą jest taki bardzo charakterystyczny gest, że kładziemy komuś rękę na ramieniu.
Mhm.
Jak tak Donald Trump czasem podejdzie z taką czapką do człowieka i go tak schwyci, co zresztą dwa razy zrobił Wołodymyrowi Zełenskiemu. Co prawda ostatnio się zabrał tą rękę też, żeby jednak chyba się zorientował, może został zbriefowany.
No i zrobił to...
Ale wczoraj przy spotkaniu z prezydentem Nawrockim oni się tak poklepali po ramionach.
Mhm.
To generalnie jest raczej takim pozytywny ma wydźwięk, szczególnie jak się dwie osoby serdeczne witają, no to faktycznie może się zdać, że się poklepią.
Tym bardziej, że ta strefa, prawda, szczególnie tu ten obszar na ramieniu, o tutaj, to jest taki moment, że jak cię ktoś obcy nawet tutaj dotknie,
Tak.
Mhm.
to to nie wzbudza takiej agresji, jak gdyby cię poklepał po ramieniu.
Tak.
Tak, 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 rzeczywiście.
I to jest ten obszar, gdzie pokazujesz, jestem przyjacielem, mam same dobre zamiary i proszę bardzo, zobaczcie, gdzie jest ręka.
O, dokładnie, dokładnie tu. I to poklepanie, i ono występowało też z dwóch stron, ponieważ prezydent Nawrocki również gdzieś pozwolił sobie na to, żeby poklepać Donalda Trumpa, co pokazuje, że tam jest jakaś zażyłość i jakaś pozytywna relacja.
Mhm.
Faktycznie potem, jak już przeszliśmy, bo tutaj potem był ten przelot samolotów, więc to było widać, że tu jest jakaś serdeczność. Na pewno potem, jak już rozpoczęła się ta rozmowa z dziennikarzami, No tam było widać u prezydenta Nawrockiego trochę stresu. Ja się też trochę nie dziwię. I to jest właśnie, tu jest jeden, i to jedno zdjęcie, ono też się pojawiło potem przy konferencji. To jest coś, co ja zauważyłem w ogóle wczoraj.
Mhm.
I nie wiem, z czego to wynika, ale zauważyłem, że jak prezydent Nawrocki czeka na odpowiedź albo zastanawia się nad czymś, to robi taki charakterystyczny dziubek i myślę, że to jest coś do wyeliminowania.
Tak.
I teraz zastanawiam się, ja nie jestem fachowcem, może tutaj ktoś jest z widzów od nas fachowcem, że pięściarze być może mają jakiś taki, od, nie wiem, od tej szczęki, która jest ochrania, mają jakiś taki odruch, ponieważ bardzo często prezydent Nawrocki robi coś takiego, że właśnie jak zastanawia się, co ma powiedzieć, to robi tak i nawet jak słucha pytań, ale może to po prostu jest jakieś takie zamyślenie, co się parokrotnie wczoraj pojawiło, natomiast sama ta rozmowa, no okej, tam też ten udział prezydenta Nawrockiego nie był gigantyczny, bo Donald Trump w pewnym momencie po prostu zaczął opowiadać o swoich rzeczach, ale faktycznie na początku było widać ten stres i to też już widziałem gdzieś tam takie komentarze, że właśnie coś dziwnego się dzieje z twarzą, że taki trochę przyklejony uśmiech.
Mhm.
I ja myślę, że z tym przyklejonym uśmiechem plus tymi różnymi grymasami, bo się do tego chciałem odwołać, to jest trochę tak, że jesteśmy w stresującej sytuacji. Siedzimy przy prezydencie Stanów Zjednoczonych, który nie wiadomo co zrobi.
Mhm.
No czasem człowiek przykleja ten uśmiech, bo wie, że się wszyscy właśnie na niego patrzą. Jest zestresowany, coś musi zrobić.
Dokładnie tak.
I to jest też absolutnie normalne. I nie wymagajmy też od kogoś, kto, tak jak mówię, jeszcze pół roku temu no nie miał takich sytuacji, gdzie nagle musi siedzieć i dawać radę z Donaldem Trumpem.
No to nie jest naturalna sytuacja.
Ale jest...
A zdarzyło wam się, słyszeliście kiedykolwiek, żeby jakiemuś politykowi zasugerowano, a być może wręcz zaimplementowano botoks, bo na przykład mimika była zbyt, mówię całkiem serio, bo mimika była zbyt, no taka ekspresyjna i wiesz, i to może zdradzać też pewne właśnie, nie wiem, jakieś takie niepewność, niedoskonałość.
Ekspresyjna była, tak? Ja powiem ci tak. Ja myślę, że oni nawet jeśli twierdzą, że to robią po to, żeby to mimika była, to myślę, że prawdziwy powód jednak może być zgoła inny.
Mhm.
Choć mi się w negocjacjach zdarzyło spotykać ludzi, którzy byli ostrzyknięci po to, żeby się mniej im twarz ruszała, po to, żeby nie zdradzać swoich.
No właśnie. Poker face.
Przeczytałem kiedyś, że niektórzy ludzie grający zawodowo w pokera lubią też sobie ostrzykać twarz, żeby jeszcze bardziej panować nad mimiką i żeby nic kompletnie nie zdradzało.
Po mnie, ja bym się wyłożyła na tych, po mnie wszystko zobaczysz, no.
No, ale jest jeszcze jedna rzecz. Jest taki patent, którego czasami się i mają różni coache, gdy uczą ludzi małych narzędzi dotyczących pewności siebie. I to na przykład polega na tym, że siedzisz sobie tak jak z prezydentem Trumpem, albo tak jak z Asią Pinkwart wcześniej i nie patrzysz, gdy Asia mówi do kamery na Asię, nie patrzysz razem z nią do kamery, tylko patrzysz gdzieś w dal. Tak jakbyś po prostu sobie słuchała czegokolwiek.
Mhm.
Trump wykorzystuje to regularnie, zwróćcie uwagę. On tak jakby no jest obecny, słucha, ale gdzieś tam sobie patrzy. To pokazuje, że ma tak wielką kontrolę nad całą sytuacją, nad całą przestrzenią.
Pytanie, czy to jest wyuczone, czy to u niego wynika naturalnie.
Myślę, że to jest jego pewnego rodzaju bezczelna pewność siebie, czasami przechodząca w arogancję, ale w takich momentach ona się super przydaje.
Tak. Tylko że właśnie...
Patrzeć gdzieś w dal.
Tak, tylko wiesz, to jest to, że szczególnie jak siadasz, no wiadomo, że w momencie, kiedy mamy taką sytuację nawet, no, bo to też gdzieś myślę, że było pod znakiem zapytania wczoraj, jak sobie prezydent Nawrocki poradzi z tym właśnie silnym Trumpem. Myślę, że i tak nieźle sobie poradził jak na to, co mogło się wydarzyć, bo przy Donaldzie Trumpie to jest zawsze trochę niewiadoma.
Mhm.
Z drugiej strony też odwołam się do tego, bo były też te pytania, jak sobie poradzić z językiem angielskim. No więc myślę, że nie było tak źle. No, wiadomo, ludzie się czepiają akcentów, no ale to i można się wszystkiego czepić. Natomiast komunikatywny był jak najbardziej, więc tutaj myślę, że problemu nie było.
Oczywiście, że tak.
Wiadomo, że to też generuje dodatkowy stres, jak się siedzi i wiadomo, że za chwilę będziemy mówić po angielsku.
Mhm.
Odwołując się do tego, o czym ty, Tomek, wspomniałeś a propos tego patrzenia się w dal. Michael Caine, taki aktor słynny, opowiadał kiedyś, no i parę innych filmów też tam zrobił.
Słynny, tak. Asystent Batmana. Nawet jego Butler. To już szybko kojarzyć, tak.
Ale to prawda, tak, Alfreda zagrał idealnie. On opowiadał o takim patencie, że on, żeby wywołać takie właśnie wrażenie trochę nieobecności, ale trochę takiej tajemniczości, ma taki patent, że patrzy się jednym okiem w kamerę tylko i to jest któreś oko, teraz nie jestem fachowcem, ale chyba patrzy się prawym i to lewe gdzieś tam tak
Alfie, słynna jego rola. Prawe.
To się tak da?
wtedy... No właśnie on twierdzi, że się da, chociaż faktycznie pokazuje to na jednym z filmów, jak to działa i to faktycznie zmienia, którym okiem się patrzy w kamerę i że to faktycznie powoduje jakąś taką głębię. Natomiast faktycznie Donald Trump to robi, tak.
O, widzieliśmy teraz, jak Donald Trump Karola Nawrockiego klepnął w to kolanko. Ciekawa jestem, bo pewnie gdybyśmy usłyszeli, o czym rozmawiali, wtedy pewnie wiele by nam to też
Tak jest.
Natomiast w ogóle zwróćcie uwagę na to, że akurat w przypadku Donalda Trumpa klepnięcie w kolano to jest okej.
wyjaśniło. Mhm.
Bo w momencie, kiedy Donald Trump chce cię uspokoić, chce cię trochę zgasić, to on cię nie klepie w kolanko tak na zasadzie fajnie, tylko raczej zaczyna hamować, tak jak to właśnie z Wołodymirem Zełenskim było, gdzie faktycznie w pewnym momencie ta ręka się pojawiała i ona wręcz łapała jego za ręce.
Mhm. Tak.
No i to już jest taki bardzo dominujący gest. I ja uważam, że wczoraj to było też dobrze widać po Donaldzie Trumpie, bo oni mimo wszystko, panowie, siedzieli zwróceni w swoją stronę.
Mhm.
Bardzo mieli podobny ten układ, co generalnie dobrze świadczy przy dwójce ludzi, jeśli podobnie zaczynają siadać odruchowo czy nie. Z drugiej strony ta dynamika była podobna. Tak jak mówię, też prezydent Nawrocki nie miał specjalnie dużo okazji do tego, żeby się tam wykazać w tej rozmowie, bo po prostu Donald Trump go też niespecjalnie dopuszczał, ale na to, co było widać, no to okej, było trochę stresu, ale summa summarum uważam, że dobrze dowiózł to.
Oczywiście, że tak. Poza tym podkreślam, ten gość jeszcze niedawno w ogóle nie był politykiem, a nagle spotyka najważniejszych ludzi ze świata polityki na świecie i biorąc pod uwagę fakt, jakie to jest też emocjonalne wyzwanie, wydaje mi się, że jest w stanie naprawdę dobrze sprostać. Poza tym jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć.
I przy
Zastanawiam się, na ile to biznes, a na ile sympatia. Ale sprawa tego przelotu tych samolotów F-16 nad
F-35 chyba to było.
No,
To był F-35?
To były chyba F-16. Poczekaj.
No myśliwce.
Nie, poczekaj, sprawdzę, sekundę.
To były te, co my kupiliśmy teraz.
No w każdym razie ta formacja, którą oni przelecieli, ja nie wiedziałem, że to jest tak, to się nazywa Missing Man i tak lecą piloci, żeby oddać hołd komuś, kto zginął, albo pilotowi, albo grupie pilotów, którzy zginęli w akcji.
O, widzisz, to też. Zresztą prezydent Trump o tym powiedział wprost, tak?
Tak, i to jest piękna rzecz. I teraz pytanie, czy to było zorganizowane i zaaranżowane z sympatii i dobrych relacji z Karolem Nawrockim, czy na przykład wiązało się w jakimś stopniu też z offsetem? Jeśli jedno i drugie, nie mam nic przeciwko. Chciałbym wierzyć, że przede wszystkim ze względu na dobre relacje.
Ja powiem ci, że myślę, że tak, te samoloty i tak już są kupione.
Mhm.
I było widać, a uważam, że w przypadku Donalda Trumpa to nie jest takie oczywiste, żeby on powiedział, że on kogoś lubi i że on za kimś optował w przypadku kampanii, tak jak u nas to było. A tam faktycznie Donald Trump wprost powiedział, że on był za Karolem Nawrockim, że on go lubi, że mają fajne relacje, więc ja myślę, że to jest taki gest, że z cyklu nie musieli, ale fajnie, że zrobili.
Mhm. Tak.
Więc widać, że tam między panami prezydentami jest jakaś taka pozytywna relacja.
No zobaczymy na jak długo, bo jak wiemy, Donald Trump jak wiatr zawieje. Putin B, Putin OK, Putin B, Putin B, Putin OK.
Business first.
I właśnie o to chodzi. Chciałem to powiedzieć, że
Business first.
Mhm.
sympatie sympatiami, ale i tak w przypadku Donalda Trumpa na końcu będzie taka pragmatyczna, bardzo zimna, ale kalkulacja. I my oczywiście dobrze, że mamy tą fajną relację i super, że prezydent Nawrocki faktycznie ma taką relację na ten moment.
Mhm.
Oby to się po prostu jak najdłużej utrzymało, bo generalnie dobrze dla nas, jeśli byśmy mieli fajne i pozytywne relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Na pewno widać, że akurat w tym zestawieniu tych dwóch polityków, no to jakoś gdzieś tam to klika między nimi.
W kwestii mowy ciała i w kwestii wizerunku to jeszcze jest jedna ciekawa rzecz, która bardzo dokładnie w takich sytuacjach wychodzi u Donalda Trumpa. Świat się zastanawia, dlaczego Donald Trump, łamiąc reguły męskiej elegancji, nosi te zbyt długie krawaty.
Ja mam na to teorię, nie wiem, czy ty masz na to teorię.
Mam.
No okej, to dawaj, jaka jest twoja.
I ta teoria dotyczy właśnie tego gabinetu i właśnie tego siedzenia i podejmowania ludzi. Donald Trump siedzi w takiej osiadłej pozycji z tymi skierowanymi w dół rękami, co sugeruje podprogowo wszelkiej możliwej męskości przedłużenie. Do tego wszystkiego jednocześnie, żeby nie epatować rozporkiem, ten krawat zawsze zasłania tę część spodni, która mogłaby być nadmiernie eksponowana.
Łukasz?
Tutaj, zobaczcie, widzicie?
A ty jaką masz teorię?
Ja nawet słyszałem gdzieś, czy gdzieś to czytałem, że z jednej strony tak, z drugiej strony, że ktoś to doradził w pewnym momencie Donaldowi Trumpowi, że jeszcze, bo zwróćcie uwagę na to, że Donald Trump bardzo często nie ma zapiętej marynarki, bardzo często chodzi z rozpiętą marynarką, że ten krawat jest za długi, że to jest wszystko takie troszkę, no nie chcę powiedzieć, że niechlujne, ale tak jakby niedopięte właśnie.
Tak.
No jest niechlubne.
No dobra, no to jest.
Jest.
I teraz chodzi o to, że gdzieś wyczytałem, że bo Donald Trump kiedyś wcale aż tak nie wyglądał, szczególnie jak sobie zobaczycie, to te krawaty, które nosi Donald Trump, to są zawsze sevenfoldy, czyli to jest siedmiokrotnie złożony jedwab, więc no najdroższe krawaty, jakie się da mieć.
Mhm.
I okazuje się, że ktoś podobno doradził Doradcy wizerunkowi Trumpa powiedzieli mu, że fajnie będzie, że jego odbiorca, że jego wyborca to jest osoba, która co do założenia nie chodzi codziennie w krawacie, żeby być, więc jak się tak trochę sprawisz, że jesteś trochę bardziej niechlujny, taki trochę,
Żeby być bliżej prostych ludzi. Mhm.
Mm.
to stajesz się bliżej tych ludzi, że oni też myślą sobie, o, my też tak czasem właśnie w rozpiętej marynarce, trochę ten krawat za długo zawiązany, a jak to by wszystko było takie idealne.
Czyli co, że to nie jest, że to oczywiście prezydent prezydentem, bogacz bogaczem, ale jednak to jest ten taki koleś z sąsiedztwa, który nas rozumie, wygląda jak my.
Raz na jakiś czas założy ten garnitur, ale wiesz, wiadomo też tak jak trochę sąsiad tam John, on też raz na jakiś czas tylko zakłada ten garnitur, czasem ma za krótki krawat, czasem ma za długi, no marynarkę rzadko zapnie, no to jest tak
Tak.
A to jest super ciekawe, bo ja nigdy nie postrzegałem Trumpa jako niechluja w tych
samo.
Oh.
drogich, bardzo dobrze dopasowanych garniturach, bo on jest człowiekiem słusznej
Bo ma dobry, no właśnie, bo to jest to.
Ale on, tak, ale on też, on trochę nie do końca umie to nosić po prostu.
wagi, a jednocześnie to wszystko jest tak pomaskowane.
On jest taki niezgrabny w tym wszystkim, moim zdaniem. Tak, ja go jako kobieta tak go odbieram.
Mam wrażenie, że to jest rozmowa w stylu Madonna ma słaby głos.
Tylko właśnie nie wiem, czy to...
No to
Nie, ale ja myślę, że to jest właśnie kwestia taka, że to nawet jeśli jest, to ja myślę, że to jest w jakimś sensie zaplanowane, że Donald Trump jest na tyle świadomym politykiem dzisiaj, że nawet w swoim wizerunku potrafi się pobawić trochę tym na tyle, być może z jakimiś doradcami, żeby wywoływać określony efekt.
Myślę, tak.
Bo tutaj nie chodzi o to, czy ja się podobam, czy ja się nie podobam. Tutaj chodzi na końcu i to de facto to jest dobrą klamrą, myślę, że to chodzi o to, jaki my wywieramy wpływ, bo my sobie nie zdajemy sprawy, że ten wizerunek, ta mowa ciała, to wszystko też wywiera wpływ. I było kiedyś takie zdjęcie, gdzie pokazywano banalną sprawę. Ludzie stoją obok siebie i mają rękę, tak jakbyśmy mogli sobie podać rękę, o, w ten sposób. To okazuje się, że ta osoba, która jest po tej stronie, wydaje się potężniejsza dla widzów, ponieważ obręcz barkowa jest trochę większa i trzymasz
Mhm.
I na wierzchu.
swoją rękę na mojem. Dlatego co robią politycy?
Przykrywasz, tak.
Te wszystkie koszyczki, bo okazuje się, że wtedy moja przestrzeń barkowa jest większa. I w tym momencie okazuje się, że ci, którzy w Stanach to już wiedzą, że jak stają dwie osoby, to ta z tej strony, każdy chce być z tej strony, bo wie, że z perspektywy zdjęcia ja będę tym, który nakłada swoją rękę na rękę drugiej osoby.
Mhm.
Ja z moimi prezesami będę to stosowała
No,
Proszę bardzo.
teraz od tej pory, jak już to wiem.
Proszę bardzo. No, tak, tak.
tylko tam nie decydują wyborcy chyba w przypadku prezesów. Ale co ja tam wiem, ja to tam się nie znam na takich rzeczach.
A, no wiesz. <laughs> Dziękujemy, Łukasz Kaca. Bardzo, bardzo ci dziękujemy.
Dziękuję pięknie.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.